Laudetur. Sprawa tego koszmarnego morderstwa w Audimaxie wstrząsnęła, no wstrząsnęła chyba wszystkimi. Natomiast tak, profesor Matczak napisał o tym dobry felieton, z którym prawie całkowicie się nie zgadzam. O ile zgadzam się ze sformułowaniami o pornografii śmierci, pornografii przemocy udostępnianej, oglądanej, o tyle nie zgadzam się ze sformułowaniem i Matczaka, i w jakiejś mierze Stawiszyńskiego, że jest to jakieś novum. Bo z tego, co oni piszą, wynika, że dziś we współczesnym społeczeństwie staje się to po pierwsze przedmiotem jakichś politycznych rozgrywek, a tu skrajna prawica wyje o karze śmierci, z kolei skrajna lewica będzie wyła, że ktoś tam był na Marszu Niepodległości, czy gość był ewidentnie chory psychicznie, czy był pod wpływem ideologii skrajnie prawicowej. Ale i Matczak, i Stawiszyński w jakiejś mierze zarzucają, że signum temporis, znakiem współczesności jest to, że facet zamiast pomóc ogląda, fotografuje, wrzuca do sieci, że się gapią. A mi się wydaje, że to nieprawda. Ja pamiętam wypadki różne, tramwajowe, drogowe, jakieś akty przemocy w latach osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych. Nie było możliwości wrzucania, nikt też aparatów przy sobie nie nosił. Jaka była reakcja ludzkiego stada, ludzi na początku? Grupa, gapienie się, otoczenie miejsca wypadku, gapienie się, gapienie i jeszcze raz gapienie. Najlepiej jak flaki na wierzchu, tym bardziej przyjemne było gapienie się. Przecież to było zawsze tak, bo jesteśmy zwierzętami, które powstały, uformowały się ich systemy nerwowe, ich neurobiologia, ale też ich psychika gdzieś na sawannach Afryki. Takie mamy naturalne reakcje. Czy naprawdę tak ludzie się garnęli do pomocy w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy to było właśnie częste, teraz jest rzadkie. Bandziorek w autobusie rzucał się na kogoś i napady brutalne w latach dziewięćdziesiątych, ja wiem, wiele osób tego może nie pamiętać, pod koniec były bardzo częste. Zakatowani studenci, tak jak Łysek w Krakowie, o, jechał na rowerze, paru łysym się nie spodobał, zatłukli go. Naprawdę pomoc, odruch pomocy był taki częsty? No rzecz G, prawda. Część się gapiła, część uciekała. Tu słusznie mówi producent, że świadomość obowiązku jakiejś pomocy, reakcji jest znacznie większa dzisiaj. Oczywiście za świadomością nie musi iść faktyczne działanie. Ale to nieprawda, że kiedyś byli lepsi, bardziej empatyczni, coś takiego, dzisiaj są gorsi, wpatrzeni w komórki, robią zdjęcia. To wszystko jest absolutnie nieprawda. Byliśmy tacy sami, jesteśmy tacy sami i uwaga, dopóki ktoś nie zaingeruje w naszą neurobiologię przez no, ingerencję technologiczną, będziemy tacy sami, bo jesteśmy dziećmi sawanny we wschodniej Afryce, później krzyżowania się z neandertalczykami, z innymi hominidami i to tylko tyle. Jesteśmy tacy, jakie są nasze systemy nerwowe, mózgi, neurobiologia, a za nią neuropsychologia. I tu się nic nie zmieniło. Nie zmieniamy się, jeżeli chodzi o najbardziej podstawowe instynkty, reakcje. Ewolucja zmienia nas bardzo, bardzo powolnym w stosunku do zmian technologicznych, w stosunku do zmian otoczenia.
Dlatego powiedziałbym, że tak samo jak kiedyś głównie gapiliby się, jakby mogli i mieli czym, to robiliby zdjęcia, tak samo dziś też głównie gapią się, jeśli mo- a mogą robić zdjęcia, więc robią i je wrzucają, dając temu gapieniu się wymiar tak ohydny, okropny, tu zgoda, rozszerzony w całej sieci. Ale to jest to, co było, tylko przy użyciu innej technologii. I to by było na tyle tego koszmarnego wypadku. Koszmarnego to prawda, ale takie rzeczy, powiem wam, zdarzały się i w latach osiemdziesiątych. Miałem sytuację, kiedy pod Empikiem chory psychicznie schizofrenik wbił w szyję i zabił czterdziestoletnią kobietę. Takie to pamiętam, dziś tego nikt nie pamięta, no po prostu przeciął jej tętnicę szyjną, kobieta zmarła. No tak, zdarzały się, zdarzają, no tylko po prostu nie było takiego tchnienia medialnego. Cały świat o tym nie mówił. Tu była akurat notka w mojej ulubionej gazecie z tych lat schyłkowej komuny. To był Ekspres Wieczorny, nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, który miał bardzo <laughs> fajne kroniki warszawskie i kryminalne, takie mocno już niezideologizowane. No ale kto tam dziś pamięta jeszcze tamtejszy <laughs> Ekspres Wieczorny z jego kroniką kryminalną? Ramen.